Witamy Państwa na drugim Dniu Dziecka. Jest to druga edycja. W tamtym roku zapoczątkowaliśmy tak naprawdę. Urzędu Miasta Łodzi wraz z Mosirem i Expo organizuje całą imprezę dla dzieciaków. Wspierają nas różni partnerzy, którzy z dobrego serca robią to wszystko. Mamy między innymi Castoramę, mamy tutaj warsztaty sportowe, mamy pokazy e, drukarek trzy D. Na hali Expo również e, dzieją się różne rzeczy. Myślę, że ogólnie partnerów mamy pięćdziesięciu siedmiu. Są z nami służby mundurowe tutaj, jest straż konna. Dzieje się naprawdę bardzo dużo, wszystkie występy są bezpłatne, wstęp jest wolny, dzieciaki mogą skorzystać bezpłatnie z waty cukrowej, z popcornu. Myślę, że każda buzia będzie dzisiaj uśmiechnięta i za rok również będą z nami. Na zakończenie chciałem podziękować wszystkim partnerom, którzy byli dzisiaj z nami. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję, że okazaliście dobre serce. Myślę, że te uśmiechy wszystkich dzieci wynagrodziły Wam wszystkie troski i problemy dnia dzisiejszego. Dziękuję Wam jeszcze raz, że byliście i oby do zobaczenia za rok. Dzięki wielkie wszystkim partnerom.